Cześć! Dzisiaj zupełnie nowy trening, nie rozciąganie, nie rolowanie, trening wzmacniająco-ujędrniający. Zaczniemy od takich podstaw podstaw, ponieważ w dniu dzisiejszym skupimy się głównie na górnych partiach naszego ciała. Ja już mówię, co będzie dzisiaj potrzebne, przygotujcie to sobie od razu. Przede wszystkim gumy, ale lepsze będą niemateriałowe i takie naprawdę, naprawdę lightowe mini bandy, czyli małe, tak? I nieduże ciężarki. Ja nie mam takich hantelek pojedynczych, więc operuję talerzami i też się to sprawdza jak coś. <laughs> I to jest tylko po 1 kilogramie. Na razie nam to w zupełności wystarczy. Skupimy się tak naprawdę też na takich pozycjach, przynajmniej do końca tego tygodnia, czyli dzisiaj i jutro, na pozycjach takich wzmacniających górę i dół, bardziej wykorzystujących tak naprawdę ciężar naszego ciała, żeby w miarę możliwości zacząć rozumieć w ogóle, o co tutaj w tym wszystkim chodzi. Słuchajcie, będziemy robić, wersji jest w ogóle kilka trenowania. Najczęściej podchodzimy do treningu podczas planowania treningu, podchodzimy do tego tak, że na przykład wymyślamy sobie ilość powtórzeń, tak? Operujemy powtórzeniami, ponieważ dla mnie jest łatwiej mówić i tłumaczyć i pokazywać ćwiczenia, przynajmniej na samym początku, dopóki ja nie mam pewności, że zrozumieliście, o co mi chodzi. Ja na samym początku w tym miesiącu, w tym wyzwaniu w tych wyzwaniach będę się skupiała raczej na okresie czasu, znaczy po prostu na powtórzeniach według Was, ile zdążycie, tyle zdążycie. Natomiast skupiamy się na 40-sekundowych takich slotach czasowych i od razu mówię, nie zależy mi i Wam na ilości powtórzeń. To nie jest trening interwałowy, to nie jest trening taki przypominający cardio, chociaż sama jestem wielką fanką tego rodzaju treningów, to ten trening skupia się na jakości, na tym, żebyśmy poczuli niektóre mięśnie, których do dnia dzisiejszego na przykład nie czuliście albo nie znaliście i macie się skupić na tym, żeby wypracować przez ten miesiąc taką większą świadomość własnego ciała. Trochę długi początek, przepraszam, zaczynamy, słuchajcie, już przechodzimy do treningu. Zaczniemy od pozycji takich stricte jogowych. Bierzemy sobie ciężarek. Jeden, tutaj w okolicy. Treningi to potraktujemy też już od razu jako rozgrzewkę. Przechodzimy do pozycji stołu. Tak? Przypominam, nie puszczamy odcinka lędźwiowego, dupka nie jest z tyłu, a tu jeszcze nie ma przeprostów. Zobaczcie, jaka jest różnica w ogóle w postawie ciała. Łokieć ręki, która zostaje na ziemi, jest delikatnie zgięty. I teraz moja podpowiedź dla Was, mam nadzieję, że to będzie widać.
Przede wszystkim we wszystkich pozycjach jogowych, pilatesowych, kalistenice nie róbcie czegoś takiego. I po prostu jeżeli rozłożycie ciężar na całe dłonie, rozłożycie palce, zupełnie inaczej układa się Wam ciało. Moja podpowiedź dla osób, które mają problem z aktywizacją właśnie klatki piersiowej, mięśni ramion, nie przedramion, ramion, spróbujcie ściągnąć delikatnie palce tak, żeby kości tutaj palców poszły w stronę sufitu. Wtedy ciężar rozkłada się jeszcze lepiej i jest łatwiej. Będziemy próbować. Mamy 40 sekund pracy. Zostawiamy sobie lewą dłoń właśnie, znaczy lewą rękę na dłoni. Bierzemy ciężarek w prawą rękę. Można to robić bez ciężarków. I lecimy z wdechem. Łączymy prawe kolano prawą dłoń z lewym kolanem. Z wydechem otwieramy, trzymamy w napięciu, zobaczcie, całą pozycję brzuchem. Lecimy. Wdech i wydech. I każdy pracuje w swoim tempie. Skupiamy się na tym, żeby z wydechem zassać pępek do kręgosłupa. I cały czas pracujemy. Kolano delikatnie wychodzi do przodu. Jeszcze chwila. Nie pracujemy odcinkiem lędźwiowym. Cały ciężar pracy przechodzi na core. I powolutku zmieniamy stronę. Lecimy. Druga. Zobaczcie, że ja nie, zwróćcie uwagę, nie robię przeprostów ani w łokciach, ani w ręce, która się prostuje, ani w nogach, czyli tutaj w nodze, która się prostuje. Trzymam stabilnie wszystko brzuchem. Pięknie aktywują mi się tutaj mięśnie ramion, właśnie triceps. A uwaga, ćwiczenia na te nasze pelikany też będą, zaraz będziemy to właśnie robić. Powolutku wydech, ostatni raz, wydech. Wiem, że nikt nie lubi robić pompek, dlatego mam specjalne pompki. Uwaga, nie pozycja stołu, kiedy ręce są pod barkami, tylko cofamy delikatnie dłonie na wysokości mniej więcej klatki piersiowej. I to, co robimy, to jest w klęku podpartym, dokładnie tak. Lecimy wdech delikatnie do dołu, wydech. Napinamy mięśnie klatki piersiowej, brzuch, wychodzimy do góry. Uwaga, lecimy.
Nie zależy mi na tym, żebyście schodzili nie wiadomo jak nisko. Macie skupić się na tym, żeby pracowały mięśnie pleców, klatki piersiowej, brzucha i ramion. Ręce w taki sposób, żeby najlepiej były na szerokość Waszej maty. Cały czas pracujemy. Wdech do dołu, wydech góra. Skupiamy się na tym, żeby rozluźnić mięśnie klatki piersiowej, jak idziemy do góry, napiąć mięśnie klatki piersiowej i brzucha, kiedy wychodzimy w górę. I wydech. I uwaga, ostatni raz. I teraz obie ręce wkładamy do środka w taki trójkąt i będziemy robić na wysokości klatki piersiowej również takie pompki. Staramy się wdech do dołu, wydech góra. Zobaczcie, nie schodźcie za nisko, tak? Pośladki zostają w tym samym miejscu, w którym były, czyli nad kolanami. Skupiamy się na tym, żeby właśnie pracować mięśniami górnej części ciała, tutaj obręcze barkowe. I jeszcze chwila. Jeszcze, jeszcze, jeszcze ciśniemy. Ostatnie dwa razy, pewnie jeszcze zdążymy wejść. I ostatni raz luz. Powinno być odrobinę czuć. Teraz przerzucamy się na pracę z gumami. Jestem wielką fanką gum. Jeśli chodzi o w ogóle pracę taką aktywizacyjną, to uważam, że lepszego sposobu nie ma. Słuchajcie, wiecie jak się siada do siadu płotkarskiego? Siadamy do siadu płotkarskiego. Zaczepiamy sobie gumę o jedną nogę. Pokazuję z boku, będzie łatwiej. Zwróćcie uwagę na moje plecy. Nie wyginam, nie pochylam, nie garbię. Proste plecy, ściągnięte łopatki, noga prosta. Łapię sobie tę gumę. To jest najlżejsza guma, jaką mam. Możecie sobie wziąć trudniejszą. Ściągacie łopatki, obracacie dłoń kciukiem w stronę sufitu. I teraz z wydechem napinacie mięśnie pleców, z wdechem rozluźniacie. I cały czas pracujemy. Skupiacie się na tym, żeby utrzymywać, zobaczcie, ciało cały czas w tej samej pozycji. Nie szarpiemy tutaj z barku, tylko staramy się pracować górnymi mięśniami i środkowymi właśnie pleców. Prawa strona, izolujemy prawą stronę, skupiamy się na tym, żeby właśnie ta ręka nie szarpała, nie robimy przeprostów w łokciach. Zobaczcie, kolano też mam luźno. Cały czas pracujemy, jeszcze zostało nam 8 sekund.
I powolutku zmieniamy. Lecimy druga. Analogicznie proste plecy. Ja sobie tutaj zawsze tą drugą rękę opieram i lecimy. Przypominam, kciuk ręki, która chodzi, jest w stronę sufitu. Wydech, jak napinamy mięśnie pleców i ta ręka wychodzi do tyłu. Dzisiejszy trening jest taki zapoznawczy, troszkę bardziej na gumach. W poniedziałki będziemy robić trening na hantlach. Tak już stricte siłowo, bareczki, mięśnie ramion. Dzisiaj chciałam Wam pokazać takie ćwiczenia, które są zdecydowanie lżejsze. Uwaga, jeszcze 10 sekund. A właściwie już mniej. Ostatnie 3 razy. I ostatni raz. I super. I teraz prostujemy obie nogi. Kto jest nierozciągnięty, może mieć tutaj problem. Mam nadzieję, że już wszyscy są rozciągnięci na tyle, żeby to wyszło dobrze. Proste plecy, ściągnąć łopatki. Obie ręce łapią nam tutaj gumę kciukami, są zwrócone do siebie. I teraz oczywiście luz w kolanach, nie robimy przeprostów, nie napinamy tych nóg. Skupić się do tyłu, tak żeby w miarę możliwości napiąć mięśnie pleców, łokcie wychodzą na zewnątrz i wdech, wracamy bez przeprostów i bez szarpania, tak? Lecimy. Bardzo często dostaję pytania, jakie ćwiczenia wykonywać na pelikany. Słuchajcie, wszystkie ćwiczenia angażujące tak naprawdę obszar ramienia w okolicy tricepsa będą Wam w tym pomagały. To nie jest tak, że jest jedno czy dwa ćwiczenia, które po prostu spowodują, że te pelikany, że to wszystko będzie ładniej wyglądało. Nie, trzeba robić różne ćwiczenia, trzeba zaskakiwać mięśnie. Natomiast jest tak, że faktycznie praca na takich ćwiczeniach, które właśnie teraz wykonujemy i dzisiaj wykonujemy, ona naprawdę wspomaga ujędrnianie tych okolic, więc wszystkie dzisiejsze ćwiczenia można zaliczyć na ćwiczenia na pelikany. Jeszcze chwila. I ostatnie. I ostatni. I teraz uwaga, ćwiczenie na core. Wracamy do pozycji stołu, czyli innymi słowy klęk podparty. Odkładamy palce u stóp na matę, łokcie delikatnie zgięte. Słuchajcie, jeżeli nie, znaczy luz w łokciu, nie robimy przeprostów. Jeśli będziecie robić przeprosty, gwarantuję, będą Was bolały łokcie. Tego nie chcemy. Uwaga, odkładamy, ściągamy palce, kto chce, kto nie chce, nie musi. Podnosimy kolana, trzymamy, oddychamy.
Cały czas trzymamy. To nie jest łatwe ćwiczenie. Czuć dość intensywnie pracę mięśni brzucha. Jeszcze chwila. I ostatnie 3, 2, 1. O, powiem Wam, że dobrze wchodzi. I teraz bierzemy ciężarek. A ja przypominam, to są moje pierwsze też treningi razem z Wami, takie wzmacniające tak naprawdę. Słuchajcie, przechodzimy na boczną deskę. Boczna deska, mogą być nogi jedna na drugiej, bądź jedna obok drugiej, domknąć miednicę, wszystko sztywniutko. I dosłownie 20 sekund na każdą stronę. Można z ciężarkiem, można bez. To akurat wcale nie jest takie łatwe to ćwiczenie. I ostatni raz. I szybciutko zmieniamy stronę na drugą. Miało być łatwe chyba ćwiczenia dzisiaj, tak? Tak powiedziałam. No dobra, to jest jedno z trudniejszych. Ale to jest fajne, że mięśnie mają pamięć i powrót. Jak miało się nawet przerwę, ja teraz widzę, że jest fajnie. I uwaga, luz. I teraz przechodzimy do takiego wygodnego sobie siadu tutaj skrzyżnego. I to jest, można nazwać, że to jest ćwiczenie na pelikany. Tak, w cudzysłowie jest to ćwiczenie na pelikany. Innymi słowy ćwiczenie na triceps. <laughs> I teraz zrobimy dzisiaj wersję jednorącz, tak? Bo są już oburącz, ale robimy jednorącz. Uwaga, nie podciągamy barku w ten sposób, tylko delikatnie wychodzimy ciężarkiem w stronę sufitu, widać? Łapiemy sobie tę rękę tak, żeby ona nam się tutaj nie ruszała w żaden sposób drugą ręką. Musi być sztywniutko. Nie pracuje łokieć, nie pracują barki, nic się tutaj nie rusza. Wdech do dołu, wydech, góra. I zobaczcie, że ja nie robię nie wiadomo jakich zakresów ruchowych. Ja pragnę tylko jedną rzecz podkreślić. Cały czas lecimy. To nie jest trening na hipertrofię, tak? Żeby nie było, że tutaj się nam masa mięśniowa rozbuduje. <laughs> Nie rozbuduje nam się.
Więc zakresy są mniejsze, mniejsze ryzyko kontuzji, bo ja nie jestem z tych, co nagrają na nie wiadomo jakim ciężarze, żebyście w domu robili nie wiadomo co. Cały czas pracujemy. Staramy się raczej ujędrniać to, wzmacniać te mięśnie i uwaga, luz. Zmieniamy stronę, normalnie się już trochę zmęczyłam. Jedziemy. I wydech. Staramy się nie machać przede wszystkim ramieniem. Jeżeli nie będziecie, oczywiście aktywny jest brzuch cały czas, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Możecie skupić się, że podczas prostowania tej ręki, tutaj właśnie ten mięsień, taki zewnętrzny ramienia, czyli właśnie triceps, nam się aktywuje. I jak widać, można robić na siedząco trening. A, no oczywiście pamiętajcie o tym, że robimy różne rzeczy, a nie tylko, może teraz będziecie siedzieć przed telewizorem i machać ręką, nie? I luz. Ok, i zróbmy sobie dwurącz. To samo praktycznie. Bierzemy sobie ten sam ciężarek, jeżeli macie większy, możecie wziąć większy. Łapiemy sobie do góry, domykamy wszystko ładnie, aktywny brzuch, wdech, wydech. I tu jest najciężej ograniczyć pracę tych łokci. Musicie skupić się na tym, że właśnie chcecie, żeby to mięśnie ramion pracowały. Wyobrażajcie sobie, ja to zawsze tłumaczę, żeby w momencie, kiedy robimy wydech, kiedy chcemy napiąć te mięśnie, wyobrażajcie sobie, że to te mięśnie ten ciężar podnoszą. Tak? Wyobrażajcie sobie to. To jest naprawdę potęga wyobrażenia w ogóle i znajomości własnego ciała jest naprawdę bardzo duża i super. I naprawdę pomaga aktywować pewne partie mięśniowe, jeżeli mamy wyobrażenie, którą partię chcemy aktywować. Teraz bierzemy sobie dwa ciężarki, raz i dwa, i zrobimy proste ćwiczenie na obręcze barkowe. Moja najsłabsza partia, mam tego doskonałą świadomość i uwierzcie mi, będę się starała to naprawić w przyszłym roku, jak już tutaj wrócę na normalne, regularne treningi. Lecimy. Ręce są w stronę sufitu, zobaczcie dłońmi, kąty proste, kąty proste i nadgarstki, nie machamy nadgarstkami. W ogóle nadgarstki to powinien być tutorial nagrany, jak trzymać nadgarstki podczas treningu siłowego. I chyba to zrobię. Uwaga! Wdech, rozluźniamy mięśnie pleców, barków, wydech, napinamy, pracujemy. Wdech, wydech.
Zwróćcie uwagę, że ja się nie ruszam, w sensie nie ruszam korpusem, nie macham się tutaj, nie macham całym ciałem, tylko izoluję tę pracę właśnie w górnych mięśniach pleców i w barkach. I wydech. I wydech. I wydech. I ostatni raz wydech. I teraz zrobimy ćwiczenie na odcinek lędźwiowy, na wzmocnienie odcinka lędźwiowego. Nie wszystkim się wydaje, że jak odcinek lędźwiowy boli, to trzeba go tylko rozciągać. Słuchajcie, nie ma takiej partii w naszym ciele, którą trzeba tylko wzmacniać albo tylko rozciągać. Trzeba pracować nad jednym i nad drugim. I zaczynamy. Odkładamy się na brzuch. Dalej jest to dla mnie bardzo dziwne po ciąży. Nie wiem, czy Wy też tak miałyście. Panów nie pytam. Odkładamy się, kładziemy głowę w stronę z maty twarzą. Nie odkładajcie tylko tej głowy. I uwaga, zaczynamy pracę. Wydech. Do góry, wdech, odłóż. I wydech. I cały czas pracujemy. Nie odchylamy głowy. Największym błędem, jaki się pojawia w ogóle podczas treningów z mojej obserwacji, to jest też jakby nieumiejętność ułożenia prawidłowej postawy ciała, przez co zamiast pracować właśnie tym, o co nam chodzi, pracujecie, czy pracujemy, bo ja też tak czasami mi się zdarza, nie tym kompletnie, co trzeba, bo po prostu organizm zamiast teraz pracować nad prostownikiem, to tutaj też pośladki pracują, mięśnie brzucha, wszystko pracuje. To na przykład efektem ubocznym tego ćwiczenia jest ból karku, a absolutnie nie o to chodzi. I jeszcze chwila. I teraz uwaga, podnosimy górę, ręce są zgięte w kącie prostym, ja tylko się przesunę, w kącie prostym, podnosimy górę, utrzymujemy całość mięśniami brzucha. Wdech, prostujemy i wydech, ściągamy. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Nie odrywamy stóp. Jeśli ktoś jest tutaj bardziej zaawansowany, można wziąć ciężarki. Z biegiem czasu będziemy dodawać gumę.
Dzisiaj robimy taki trochę trening mieszany. W poniedziałek trening będzie skupiony na hantlach. I uwaga, luz. I pięknie mamy pierwszy taki trening. Troszkę się nawet zmachałam. <laughs> Pierwszy taki trening wzmacniający górnych partii za sobą. Jestem bardzo ciekawa, co będziecie czuć, czy w ogóle dobrze Wam to wytłumaczyłam. Ja się postaram naprawdę w miarę możliwości, jak już będziemy mieć więcej trochę czasu, nagrać tutoriale jakby każdych pozycji albo ćwiczeń według mnie, bo to też zależy od celu treningowego, tak? Bo przypominam, technika teoretycznie powinna być jednakowa podczas wielu ćwiczeń, ale operacje na zakresach i na wielkości ciężarów, czy sprzęcie, czy po prostu formie tego, czy pozycja jest utrzymywana, czy nie, to też zależy od celu, tak? My w tym momencie, w tym wyzwaniu skupimy się na ujędrnianiu i wzmacnianiu, więc takie też tutoriale się pojawią. Jeśli są jakieś pytania, to pytajcie. Ja się postaram, tylko jeden błąd dzisiaj zrobiłam i to wiem. Muszę ubrać obcisłą bluzkę, żebyście lepiej widzieli operację na odcinku lędźwiowym, ale to jutro poprawię. Dobra, i jutro, słuchajcie, jest trening dołu. Jutro szykujemy tylko gumy, obiecuję, tylko gumy i uwaga, najlepiej materiałowe. Jeśli nie macie, to gumowe. Tak? Dobra, dzięki za dzisiaj. Piszcie w komentarzach. W poniedziałek trening góry na hantlach niedużych. Jedyneczki, dwójeczki maksymalnie. Cześć!